We wtorek 25 kwietnia na stadionie w Olszynie odbyły się 24. Dolnośląskie Igrzyska Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych w wiosennych biegach przełajowych Olszyna 2023. Wystartowało w nich 600 młodych lekkoatletów reprezentujących wszystkie kluby i sekcje lekkoatletyczne LZS specjalizujące się w biegach przełajowych z terenu Dolnego Śląska. Organizatorami wydarzenia było Dolnośląskie Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych oraz Sekcja Lekkoatletyczna Klubu Sportowego Olsza Olszyna, a także Urząd Miejski w Olszynie.
Ta impreza, jeżeli chodzi o ludowe zespoły sportowe, była po raz pierwszy organizowana przez sekcję lekkoatletyczną w Olszynie przy współudziale Urzędu Miejskiego, no i oczywiście prezesa Dolnośląskich Ludowych Zespołów Sportowych. Udział w tej imprezie wzięło ponad 600 uczestników z całego Dolnego Śląska. W poszczególnych kategoriach dzieci startowały od 200 metrów do 1500 metrów. W związku z tym, że zarówno aura, jak i też organizacja była naprawdę perfekcyjnie przygotowana, chcę serdecznie podziękować tym organizatorom naszym, że się włączyli w przygotowania tej imprezy. Podziękowania również kieruję do tych wszystkich, którzy się włączyli szczerze w organizację tej imprezy, między innymi Młodzieżowa Straż Pożarna Olszyńska, między innymi panie z Lubania, które przygotowały poczęstunek w ilości 4200 pierogów dla uczestników. No i rozmawiając z tymi trenerami, organizatorami, byli naprawdę szczerze zadowoleni, że w takich warunkach te zawody mogły dzisiaj przebiegać.
Przez cały czas trwania zawodów dzieci miały zapewnioną opiekę organizatorów, medyczną oraz swoich trenerów i opiekunów.
Z dziećmi tymi przyjechały również osoby starsze, czyli ich opiekunowie, trenerzy, którzy bardzo byli zadowoleni z tej trasy przygotowanej właśnie przez organizatorów. No i chcę powiedzieć, że jeżeli będziemy mieli szansę i możliwość kontynuowania tego typu imprez na naszym terenie, to zawsze z otwartymi rękoma przyjmiemy dzieci na Tego typu zawody, jeżeli chodzi o biegi przełajowe.
Mistrzostwa w Olszynie tak oto podsumował prezes zarządu Dolnośląskiego Zrzeszenia LZS Leszek Noworul.
Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili na obiektach sportowych w Olszynie, gdzie odbywają się 24. Dolnośląskie Igrzyska Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych w wiosennych biegach przełajowych. Jest nam bardzo miło i za to dziękujemy panu burmistrzowi, że mogliśmy tutaj zorganizować tą imprezę. Na starcie, według wstępnych informacji, mamy około 600 zawodniczek i zawodników z całego Dolnego Śląska. To jest faktycznie sukces, jeżeli chodzi o liczbę zawodniczek, zawodników i nas bardzo to cieszy. Mamy nadzieję również, że pogoda nam tutaj dopisuje i do końca zawodów na pewno pozostanie taka słoneczna pogoda z nami, czego sobie serdecznie życzymy. Dziękuję bardzo.
W czasie igrzysk dzieci mogły zrelaksować się w dmuchanym zamku, zjeść pyszne pączki, watę cukrową oraz napić się gorącej herbaty przygotowanej przez olszyńskich strażaków. Miały również zapewnione ciepłe posiłki.